Pojazd uszkodzony. Proszę przesiąść się do pojazdu zastępczego. Dziękuję. Klimatyzacja. Proszę o nieotwieranie okien. Uwaga! Drzwi otwierają się z lewej strony. Uwaga! Proszę odsunąć się od drzwi pojazdu. Uwaga! Drzwi otwierają się z prawej strony. Trasa skrócona. Uwaga! Wstrzymanie ruchu. Uwaga! Zmiana trasy. Zjazd do zajezdni. Zjazd do zajezdni Madalińskiego. Zjazd do zajezdni Gajowa. Zjazd do zajezdni Forteczna. Zjazd do zajezdni Franowo. Zjazd do zajezdni Głogowska. Zjazd do zajezdni Warszawska. Zjazd do zajezdni Kacza.